Hi guys, ignorujcie moje włosy, ja je zaraz wyprostuję, ale słuchajcie, ja właśnie sobie zanalizowałam, że I need a best friend. I need a girl best friend because like, I mean, bo ja tutaj w domu trzymam się praktycznie z samymi chłopakami and I love them, they're my best friends, ale sometimes I just want to talk to a girl, like, żeby ona przyszła i powiedziała mi like, Lexy, you look cute, nawet kiedy wyglądam jak śmieci, albo hey Lexy, you don't need a boyfriend, boys are trash, dajesz radę sobie sama dobrze, weź, like, just these things that girls do and I miss that. Ja bym bardzo tego chciała i strasznie zazdroszczę, jak ktoś ma taką wierną przyjaciółkę albo przyjaciela, więc I mean, ja mam wiernych przyjacieli, but I really want this girl energy right now. Like, I just want to talk. I don't know what the fuck I'm saying, but I just miss having a girl best friend. Tak, ja wiem, że jest jeszcze Julia Kostera, ale Julia ma chłopaka i that's awesome, that's really cool, ale jak dziewczyna ma chłopaka, to automatycznie jakby, she's gone, she's with her boyfriend, which is cool, I support that, ale no po prostu I just need someone just for me, like, a może ja potrzebuję chłopaka? I don't know, I'm just fucking tired. Jestem zmęczona tym, że ja muszę sama siebie podnosić na dół i sama sobie dawać jakieś rady i sama, I don't know, bitch, I'm just fucking tired. I'm sorry. I teraz jest kwarantanna and ja nie wiem, czemu ja wam to wszystko mówię, but I'm just so fucking tired and lonely. I teraz ta druga część mnie, która, wiecie, ja rozmawiam trochę z... Am I about to cry? Bitch, don't cry. Oh no, czekajcie. I'm not about to cry. You're not a pussy ass bitch, Lexy. O, widzicie? That's me wspierającą siebie. I need someone else to tell me that, a nie sama do siebie. I don't know if you understand me or I'm just a stupid bitch. But I will not cry, bitch. Okay, ale z drugiej strony, it's okay to be sad. It's okay to be lonely sometimes. You're doing good, bitch. You really are. And I'm proud of you. No one else is gonna tell you that, but I'm gonna tell you that. Wow, kwarantanna dzień 10 and I'm losing my fucking mind. <laughs> Okej, ktoś właśnie napisał, że chciałby mieć taką przyjaciółkę jak ja. To zabrzmi trochę samolubnie, ale bitch, me too, okay? I'm funny, daję dobre rady, I'm ugly, I will not take your man. Babena, więc wyprostowałam już włosy i chcę tylko szybko powiedzieć jeszcze, że wiem, że jest bardzo dużo ludzi, którzy czują się o wiele bardziej lonely niż ja. And I just want to say it's gonna be okay. We're gonna be okay. You got this. We're in this together. I love you.